No i co mam? Co mam dzisiaj? Zobaczcie! Mam moja własna, wymarzona szklarnia! Jest, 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 mam szklarnię! Tram ta ta, tra ta ta, tra ta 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 ta. Jest moja szklarnia! Kochani, walczyliśmy z mężem, z synem tutaj przez miesiąc. Jeszcze nie jest skończona. To nie jest takie łatwe. Składanie szklarni nie jest łatwe. Według instrukcji, według wszystkiego, ale jeszcze nie ma drzwi. Wieje dzisiaj strasznie. Nie ma tutaj jakby złotego środka, drzwi nie pasują. <laughs> Ciężko jest je przymocować, musimy nowe śruby nawiercić, na nowe otwory, na nowe śruby nawiercić. Nie wiem, czy ja to firma, czy to wina producenta, czy nasza. Fundamenty kto inny nam wylewał. <laughs> Właściwie pan Zbyszek nam robił fundamenty i zrobił solidnie, porządnie i równo. Szklarnię według instrukcji składaliśmy, moi kochani, ale co się stało, nie wiemy, że drzwi nie pasują. Ja nie reklamuję tej szklarni, nie jestem w ogóle tutaj zobligowana do reklamy, do w ogóle marketingu jakiegokolwiek, bo ja to kupiłam za ciężkie moje własne pieniądze, wykręcone z zająców. <laughs> Także ja tutaj nic nie mogę się wypowiadać na temat tej szklarni. Chciałam ciągnik. Już czas sezonu rolno, siewno, bronowanego <laughs> ruszył, więc w kółko jeżdżą. Także tak, moi kochani, ja ciężko zarobionymi pieniędzmi kupiłam tą szklarnię. Wejdźmy do środka, pokażę wam. Zaraz wam pokażę w ogóle wszystko. Wszystko. O, tutaj już nie wieje. Tu już nic nie wieje. Tu jest fajnie. Tu nic nie wieje, ale kochani, na szklarnię nie mogę się w ogóle tutaj, nie ma się do czego doczepić, jest wszystko ok, wszystko super. Wielkość jest mniejsza niż chciałam, chciałam dużo większą, no, ale te kwoty, które oglądaliśmy, nas przerastały. Nie jesteśmy w stanie kupić coś za 10 tysięcy, hello, to nie na moją kieszeń, więc no kupiliśmy 3 na 6, uważam, że i tak jest dosyć duża, solidna. Zrobiłam sobie już z cegieł, bo mi zostało po stodole trochę cegieł. O, tu są drzwi, które tak właśnie widzicie, one są podwójne, fajne są. Z tym, że tutaj tak samo robiliśmy, że tak powiem, o. Bo to nie do końca wszystko tu pasuje. Nie do końca.
Muszę z tamtej strony to zamknąć, bo tu jeszcze nie ma klamek, ponieważ no też nie są dobrze spasowane. Zaraz się otworzy. Ale ogólnie jestem zadowolona. Pierwsze moje wysiewy zaraz ruszają, będę pikować pomidory, papryki i w ogóle wszystko, co mam w domu, które tam, wiecie, kumulują się pod oknem jak u wszystkich. No i cóż, i to jest właśnie pierwsza moja dla Was niespodzianka. Mam wreszcie szklarnię, więc witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Jestem po prostu tak szczęśliwa, że wreszcie będę miała szklarnię, wreszcie będę mogła sobie tu spokojnie uprawiać ciepłolubne rośliny. Bo u nas, widzicie, tak często takie zawieruchy są, te powietrze jest różne, przymrozki są długo, bo w polach mieszkamy i w lesie. Jak to moje dzieci mówią, mieszkamy na zadupiu. <laughs> Kochani, ale ja to zadupie kocham. Pokazuję Wam wszystko w skrócie, jak to się tu działo, jak to składaliśmy, jak tu się wszystko po kolei no, realizowało z tą szklarnią. Jeszcze dużo, dużo tutaj sprzątania, równania terenu i w ogóle wszystkiego po kolei będę Wam pokazywać w następnych odcinkach, ale no pokazuję teraz w skrócie i za chwilę pójdziemy do pracowni robić ciąg dalszy niespodzianek, więc zapraszam!
No i jesteśmy, moi kochani. Przyszłam tutaj do pracowni Wam pokazać drugą niespodziankę, właściwie ogłosić drugą niespodziankę. A mianowicie to jest to, że w poniedziałek o 7:40 występuję w programie Pytanie na śniadanie. Moi kochani, zaszczyt mnie kapnął w telewizji, ojeju! <laughs> Trzeba będzie się ogarnąć, włosy zrobić, makijaż. <laughs> Nie wiem, straszyli mnie, że będą mnie tam pindrzyć, ale na wiele im nie pozwolę, tak chciałam raczej bardziej naturalnie, ale zobaczymy. Zobaczymy. Moi kochani, więc zachęcam Was do oglądania Pytanie na śniadanie. <laughs> Będę robić jeszcze z inną, drugą florystką, nie znam osoby. Nieważne, to nie ma znaczenia. Kochani, no i co? Tematem głównym będą baśki. Więc dzisiaj moim tematem głównym są baśki. I zrobię Wam trzy fajne dekoracje, które może wcześniej robiłam, może nie robiłam, nie pamiętam za bardzo, ale ogólnie trzy jakieś fajne triki z baśkami w kompozycji, które możecie sobie sami zrobić. Proste, łatwe i szybkie. I przede wszystkim bardzo dekoracyjne do domu i witające wiosnę, bo przecież już mamy wiosnę. Czuję to. <laughs> Mi tak słońce tutaj, słuchajcie, do pracowni tutaj świeci, że rozprasza mnie totalnie. Więc ja już jestem szczęśliwa z mojej pięknej, cudownej szklarni. I no cóż, tam cały czas poświęcam czas mój w wolnych chwilach, tam siedzę, cały czas coś dopracowywuję, jeszcze tam ziemi będę nawozić, równać trawę, siać i w ogóle dekoracje robić, nowe skrzynie również, ale cały czas coś nowego będę tam robić i w ogóle na siedlisku wiosna jak przychodzi, to ja mam werwę nie z tej ziemi. Wieczorami schodzę do domu już wpadnięta wieczorami 19, 20, to ja już śpię normalnie, jak nienormalna. <laughs> <laughs> Czyli świrnięta. No więc moi kochani, robię pierwszy wariant. Pierwszy wariant, zrobię takie fajne gniazdo, wiję takie gniazdo z różnych gałązek, ale przede wszystkim z baziek, więc baśki, kochani, baśki to już jest ostatni gwizdek, ostatni gwizdek, zbierajcie baziory, bo nie będzie do końca marca, może będzie później już koniec, już koniec, już dzisiaj widziałam, jak już się ładnie zakwitają na żółto, więc naprawdę kilka dni ciepłych i już po baśkach. A w kwietniu chcemy mieć dekoracje z baziek, więc zbierajcie. Ładnie Wam się zesuszą, również dekoracje możecie z nich zrobić. A jak w chłodnym miejscu, to będą długo, długo jeszcze świeże. Dobra, dosyć gadania. Dzisiaj też takim akcentem to będą cebulki woskowane. Woskuję w letnim wosku, rozgrzewam świeczki, topię je, rozgrzewam do takiej temperatury, że wkładam palca i na palcu zostaje wosk. To wtedy tak samo cebulki wkładam, wyciągam kilka razy, żeby zrobić taką fajną, sztywną powłokę, kochani. I mam wtedy fajne cebulki zawoskowane, więc w tym wianku cebulki grają drugie skrzypce oprócz pierwszych baziek. Uwijam gniazdko brzuska, trochę gałęzi jeszcze mojego kasztana, trochę jagodziny mi zostało i oczywiście baśki. I w to wszystko uwijam fajne gniazdko, mocuję szafki, szafirki woskowane i hiacynty. Wzięłam! No więc <clears throat> zabiorę te gałązki wszystkie. Oczywiście potrzebujemy drucik, jakikolwiek macie, 0,5, 0,8 może być. <clears throat> No i sekator, nożyczki, obcinaczki do drutu, takie podstawy dzisiaj będziemy używać. Więc ja sobie teraz biorę kilka gałązek, łapię sobie na dwóch końcach. <clears throat> Na dwóch końcach drucikiem sobie. O, tyle. Tyle, nawet więcej. Na dwóch końcach drucikiem sobie po prostu łapię. Troszkę zakręcam jeden koniec. Naprawdę najprostsze na świecie robienie takiego gniazdka. Zakręcam drucikiem, jakkolwiek, żeby tylko się razem trzymały. Tak, początek również zawiązuję i robię takich wiązań, takich moich gałązek połączonych ze 3, 4, 4 takich snopeczków. To jest naprawdę prosta metoda na to, żeby właśnie luźny wianek zrobić albo gniazdko. Kto jak co chce, a robię takich, zobaczcie, na początku i na końcu związane. Robię kilka takich, najprostsze na świecie.
No i już mamy 4. Można już troszkę, niektóre są suche, ale to nie ma znaczenia. Wszystko można sobie powyginać. O, tak żeby właśnie nawet się tam troszkę powyginały. I sobie teraz mogę jeszcze połączyć, tak? Te z tym i te z tym. Najprostsza metoda po prostu łączenia kilka gałązek, kilka takich pęczków i robimy te pęczki takie łapane na końcach i jest fajne gniazdko. Czy tu trzeba więcej? I teraz na koniec gdzieniegdzie przyłapuję sobie jeszcze drucikami. O, i teraz mogę przyłapywać drucikami, żeby całość fajnie mi się tu trzymała i nie rozsypała. Ubiłam sobie już takie oto gniazdko, bardzo luźne, takie z tych gałązek naprawdę luźniutkie. Jeszcze tutaj sobie złapię i teraz dorzucam trochę jagodziny, a na końcu baśki i szafirki z hiacyntami. No i spójrzcie, tak wygląda moje gniazdo. Taki właściwie wieniec nawet fajny, zobaczcie, nie? Nawet tylko powiesić na drzwi czy w oknie, super będzie wyglądał. Ale ja tutaj już mam nawoskowane pięknie szafirki, hiacynty. Zobaczcie. I to wszystko idzie do mojego wieńca, więc ja Ja mocuję. No a jak zamocować? No niestety tutaj musimy się posłużyć drastyczną metodą, czyli dosyć gruby drucik, bo 1, 2. No i taki szafirek musimy wyśrodkować i go po prostu przebić. Nic mu nie będzie. Zasklepi się i będzie w przyszłym roku więcej szafirków. <laughs> I tak mocuję. Każdy po kolei oczywiście. No i spójrzcie, czyż nie piękne wiosenne gniazdo z szafirkami i hiacyntami, prawda, że cudne. Oczywiście w środek zawsze możecie wsadzić jakieś doniczkowe kwiatki, czy wazon z kwiatami wiosennymi, tulipany, żonkile. Robię numer 2, już troszkę przyspieszmy, bo to jest takie, to było pracochłonne, ale drugie i trzecie już będą naprawdę łatwe, więc kochani, działajmy! Zobaczcie, widzicie te gałęzie baziek? To jest dopiero szaleństwo, prawda? No takie piękne, że się nie mogłam oprzeć, nie mogłam, takie wielkie wzięłam i co z nimi zrobić? Już wam pokazuję. Takie baziory tnę te długie, długie witki i wypleciemy coś fajnego z tego. Potnę to na drobno, oczywiście te długie, długie zostawię, bo takie mi się przydadzą. Kiedyś robiłam taki fajny koszyczek. Może tym razem coś podobnego z tego zrobię, albo taką kopułkę, nie wiem. Takie witki są piękne tych baziek, że muszę je zostawić takie, muszę, muszę. Więc zostawiam takie długie i po prostu zaraz coś z tego wydziergamy. No i mam takie długie, długie, piękne baziory i robię z nich, wyplatam z nich właśnie może taką kopułkę. Krzyżuję ze sobą wszystkie jakieś te długie witki w taki sposób, żeby mi się łączyły na środku. I oczywiście na środku je zwiążę. Muszę stąd zabrać, bo przecież są takie długachne. No będą pięknie wyglądały. Mnóstwo takich witek sobie po prostu krzyżuję ze sobą. Zabiorę na dół. Tak luźno, żeby stworzyły nam tu proste takie, o, żeby nam się prosto tu ze sobą połączyły. Tak, tak, tak. W kilku różnych miejscach, w kilku różnych. Nie musi być to mocno, byleby się trzymały.
Zobaczcie, moja baśkowa klatka już jest gotowa, prawda, że świetna? Świetna jest, po prostu świetna. Robię tutaj fajną kompozycję do środka i zobaczycie, jak będzie super to wyglądać. Działam. Reklamówka, wiosenne kwiatki, trochę mchu i zobaczycie, jaki piękny kokonek zrobię. Tutaj zwykłą reklamówkę wrzucam, żeby kwiatki podlewać, ale jeszcze tak, taką, żeby nie była dziurawa, żeby można było podlewać. Na wszelki wypadek w dwie włożę. Oczywiście kwiatki do środka. Nawet nie zabieram im ziemi, bo chodzi o to, że ja tu sadzić nie będę, a nie muszą być niskie kokonki, przecież ta klatka jest wielka. Wsadzam sobie po prostu tu wszystkie kwiatki razem. Związuję i robię kokonek. Zobaczycie, jak ładnie będzie wyglądać. Oglądajcie. Taki oto kokonek wrzucam do mojej klatki. No i widzicie to? Widzicie tą piękną wiosnę zamkniętą w baśkowej klatce? To jest piękne, prawda? Robię numer 3. No i numer 3 będzie najprostszy, najprostszy ever. Mam tutaj piękną paterkę starą. Starą, piękną paterkę, którą zawsze na różne imprezy ciastem wykładam słodyczami i innymi takimi, ale tym razem <laughs> ułożę na niej kwiaty. Chcę wypleść tutaj piękny taki słoneczny wianek z baziorów, które już kwitną. Zobaczcie, zobaczcie. Widzicie to? Zakwitły już, to już czas. Kochani, zbierajcie bazie, to już czas przekwitania baziek. Jeszcze teraz właśnie ładnie zaczynają kwitnąć. Ładne są, takie właśnie słoneczne, więc uwiję z nich taki piękny wianek i na mojej paterce położę. Ale zobaczycie, jaki będzie piękny, cudowny będzie, słoneczny.
Taki delikatny. Nie będę tutaj szalała. Tak delikatnie uwiję go i położę na paterce razem z pięknym kokonkiem kwiatów. Kochani, działam. Ale pachnie. Mam piękny, słoneczny wianuszek i do tego tylko ładną kompozycję z kwiatków. Kochani, zobaczycie, jak to będzie ładnie wyglądać. No przecież te baśki to aż zapraszają. A jak pachną. Tu tym samym, tak samo zrobię jak poprzednio. Siateczkę jakąś z odzysku. Wrzucam kilka kwiatków. Może podobny zestaw zrobię, bo też taki piękny był, że nie ma co tutaj nawet kombinować. Zrobię tu piękne niezapominajki. Trochę stokrotek, bratek i będzie pięknie. No i zobaczcie. Tarą! Czy coś więcej trzeba? Ja uważam, że naprawdę więcej tu nic nie trzeba. Kokonek jest piękny z kwiatuszkami. Można oczywiście sobie kwiatuszki jakie się chce dorzucić. Ja jeszcze tu dorzucę może trochę piórek. Mam piękne piórka jastrzębia. Dostałam. O, i powtykam tu trochę takiego właśnie pięknego akcentu z piórkami. No i to wszystko. Taka oto piękna paterka z kwitnącymi baśkami i pięknymi kwiatkami na stół. Idealna do tych pięknych wiosennych dni. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, w poniedziałek 7:40 w Pytanie na śniadanie występuję właśnie z różnymi dekoracjami wiosennymi. Także zapraszam do oglądania, do zainspirowania się. Jak i również 30 marca, przypominam, warsztaty. Moi kochani, którzy się zapisali, będę do Was dzwonić i zapraszać. A tymczasem bardzo, bardzo dziękuję za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!